Siema, ja jestem ELzard i dzisiaj dla was nagrałem specjalny film, w którym zainwestuję sto złotych i zobaczymy, czy za pół roku te pieniądze mi się zwrócą podwójnie, potrójnie, może poczwórnie, może nawet jeszcze więcej razy. Więc zobacz, co inwestuję, możesz komentować moje decyzje i napisz w komentarzu, co o takiej serii sądzisz. Widziałem, że dużo z was chciało tę serię zobaczyć, więc co? Biorę się do nagrywania i co? Widzimy się zaraz na rynku Steam. I jak widzicie, na potrzeby tego odcinka kupiłem magazyn, który nazwałem specjalnie dla was Nowa Nadzieja, że to jest nowa nadzieja na tę inwestycję, może się fajnie zwrócą. I co, jak możecie zobaczyć, już jest tutaj kilka tych moich inwestycji, czekam jeszcze na zamówienia. I co? Tutaj Steam Spirit, zaraz będziemy pakować je do magazynów. Z tym magazynem po prostu zobaczymy się za kolejne pół roku i zobaczymy, jaki profit z niego osiągniemy. Ja jestem bardzo ciekawy, zajarałem tą serią. Pozdrawiam was wszystkich, trzymajcie się i co? Życzę miłego oglądania. Siema, jesteśmy już na rynku Steam. E, aktualnie ceny Nation wywaliło, ja udało mi się zakupić za złoty sześćdziesiąt jeszcze niedawno, więc zakupiłem sobie za złoty sześćdziesiąt, złoty pięćdziesiąt, między, coś na, między tego, około pięć takich naklejeczek Zero Nation, co wynosi nas około dziewięć złotych, pięć złotych razy sześć, trzy, tak, to osiem, osiem bardziej, dobra, co wynosi nas osiem złotych i kupiłem sobie jedną Zero Nation za trzydzieści osiem złotych, więc też dosyć tanio mi się wydaje, bo ta naklejka, dlaczego? Ta naklejka będzie skakać, gdyż aktualnie pojemnik e, Rio właśnie z naklejkami Nation strasznie idzie w górę i pff, ma perspektywy, żeby iść i trudno strasznie go przebić. Naklejka bardzo ładna, w sześć miesięcy mi się wydaje, że zrobi odpowiedni przyrost, już nie mówiąc o brokacie, który już bardzo ładnie poleciał. O tym też myślałem, ale no niestety zrobiłem taką decyzję, bo zakupy robię niektóre że trochę wcześniej, niektóre dalej się skupują, ale się skupią za tyle, więc po prostu nagrywam już o tym materiał. Przejdźmy a więc do kolejnej rzeczy. I przechodzimy do kolejnej inwestycji, która jest w Sztokholm, w naklejki Holo, które są moim zdaniem trochę niedocenione. I zainwestowałem tak, w jedną naklejkę Sztokholm, e, naklejka Gambit Gaming drużyny. Kupiłem ją za dziewięć dwadzieścia z zamówienia, udało się, nie jest to wiadomo jakieś małe zamówienie, po prostu kupiłem ją dość na szybko i wydaje mi się, że naklejka jest bardzo ładna, jest niedoceniona, będzie miała jeszcze piki i przez pół roku zdążymy na niej fajnie zarobić. Jedynym problemem może być Paryż, który się pojawi i za różne pół roku może być trochę skomplikowanie, chociaż nie, no to będzie już dosyć sporo po Paryżu, będzie jakiś kolejny turniej się zbliżał, więc myślę, że będzie ok z tym. E, zainwestowałem jeszcze w jednego Godsenta za również osiem chyba trzydzieści, będziecie mieli gdzieś podsumowanie czterdzieści. Albo to drożej mi się udało go kupić, musiałem sprawdzić na rynku. Nie jestem dokładnie pewny, za osiem z groszami, będziecie mieli pewnie gdzieś tu napisane. I zainwestowałem jeszcze w dwie naklejki tej oto drużyny Evil. E, nigdy nie lubię tego czytać, e, więc e, po prostu Evil. Za siedem siedemdziesiąt i kupiłem sobie po prostu ich kilka, ale ogólnie do, do odcinka wam podam, że dwie takie kupiłem po prostu, żeby do odcinka zobaczyć, jaki profit osiągną. I co? Są dosyć tanie, więc spoko, bardzo ładne naklejki, więc zobaczymy, co będzie się też z nimi działo. Przejdźmy do kolejnej inwestycji. Zakupiłem jeszcze naklejki Teamu Spirit, e, Stówę za równe dziesięć złotych, bo skupowałem je po dziesięć groszy, więc bardzo fajnie. Aktualnie już kosztują dwanaście, wychodziły jeszcze po jedenaście niedawno, więc bardzo fajnie. Dlaczego je kupiłem? Mogą być, jeśli chodzi o wygląd, no spoko, Antwerp sobie cały czas rośnie, więc taka naklejka za pół roku może kosztować, myślę, coś siedemnaście osiemnaście groszy może podskoczyć, więc może być z tego nawet fajny zysk, można dwukrotność zrobi. No i co, i zobaczymy, jak będzie to wyglądać z nią. Ja jestem pozytywnie nastawiony, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. I na koniec, jak to przystało na mnie, z zamówienia jeszcze wyrywałem cztery skrzynki z załamania, bo bez skrzyni to nie życie, a musiałem jakoś dopełnić budżet. Może wypadnie z dropu przez pół roku, można wierzyć w to, więc nam też to zrobi jakiś mały proficik, to jest taka kontrolna, cztery złote do wydania było, więc stwierdziłem, że w to pójdą te pieniądze i kupiłem je jakoś za dziewięćdziesiąt sześć, może siedem groszy, nie pamiętam, tu gdzie mamy zamówienie za dziewięćdziesiąt pięć, więc możliwe, że za dziewięćdziesiąt sześć się wbiłem. Nie jestem dokładnie pewien, ale to są już małe różnice groszy, zobaczymy, jak to będzie na przestrzeni tego pół roku. I co za pół roku? Klasycznie wrzucę film, w którym powiem wam, ile zarobiłem z tych wszystkich inwestycji, ile zyskałem, no i co? Zapraszam was do subskrybowania, użycia kodu ELZARD na KeyDropie, byłoby super, trzymajcie się i co? Cześć!